Praktycznie to gotowi jesteśmy do sezonu już. Dobrze, to
W tym sezonie narciarskim 2009-2010 zostały zmienione system przejść, czyli nie będzie już karnetów drukowanych, tylko karty, na które będzie można nabijać punkty. Ten system pozwala na to, że może być karta używana zarówno na telegrafie, jak i na stadionie. Z telegrafu przenieśliśmy wyciąg mały na stadion, ponieważ tam jest więcej dzieci, młodzieży uczących się jeździć, więc myślę, że będzie tam wygodniej i jest szerzej przede wszystkim, bezpieczniej. A na telegrafie właśnie przez to będzie szerzej na dole, więc też będzie bezpieczniej dla dorosłych, no, mniej dzieci i będzie super.